Cześć, z tej strony Olga, witam Was na swoim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z prawdziwie męską kanapką, wiecie, taką z dużą ilością sera, kiełbasy, podsmażaną na prawdziwym maśle. Zainspirowałam się, widząc to zdjęcie w swoim sklepie, ale przypomniałam sobie, że ja sama robiłam takie kanapki już wcześniej, tylko w trochę bardziej polskiej wersji. W tym przepisie używają borówek i serów pleśniowych. Ja zamienię to na nasze sery wędzone, naszą kiełbasę, a żeby był zimowy akcent, dodamy żurawiny. Zapraszam! Zaczynam od pokrojenia kiełbasy. Tutaj użyłam toruńskiej, ale podwawelska też się nada. Możesz pominąć ten krok, natomiast ja swoją lubię podsmażyć. Chleb smaruję masłem od wewnętrznej strony i na dolną kromkę kładę ser wędzony. Prawdziwych oscypków w zimie nie ma, ale zwyczajny ser typu mozzarella czy gouda też się nada. Układamy podsmażoną kiełbasę i żurawinę wedle uznania. Przykrywamy kolejną warstwą sera i smarujemy kromki również od góry. Podsmażamy nasze kanapki po parę minut z każdej strony. Chleb wchłonie całe masło od spodu, dlatego potrzebujemy tej dodatkowej porcji na górze kanapki. Możemy też dorzucić do środka liście szpinaku lub rukolę, ale to już według własnych upodobań. Będę podawać jeszcze z konfiturą z żurawiny, natomiast Radek swoją kanapkę lubi jeść z musztardą i z keczupem. Jak widzieliście, sprawa bardzo szybka i prosta, nadmiar smaczna, niestety bardzo kaloryczna, ale w zimie kto by się przejmował. Ja kończę, muszę iść spałaszować swoje kanapki, a Wam życzę wspaniałego dnia i do zobaczenia następnym razem. Pa!